Wiele spraw, jeden temat.
Dziś moim Państwa gościem są yy, Patryk i Kamil z zespołu DOFX.
Zgadza się, witamy.
Dwóch na pięciu z zespołu. <laughs> Co się ostatnio działo u Was, powiedzcie?
Co się działo u nas? Cały czas rejestrujemy płytę. Jest to proces długotrwały i dosyć kosztowny, także już mówimy od dwóch lat, że płyta już zaraz wyjdzie. Nie wyszła, ale myślę, że myślę, że wiosną już ostatnia prosta jest, także...
Zawsze coś. No i o tą płytę właśnie miałem pytać, jak tam prace wyglądają, no bo zimą rozmawialiśmy, to tam jeszcze trochę pracy było, a jak jest na ten moment? I dużo zostało, mało? Jak to wygląda?
Znaczy, mogę chyba tak powiedzieć, że jeden numer na instrumentach, yy, także yy, całkiem niewiele. Sesja nagraniowa z wokalami to będzie kilka numerów. Yy, wszystko to się rozchodzi o terminy i o fundusze, nie? Bo jeżeli jeden ma termin, który realizuje nagranie i drugi ma termin, który miksuje ten cały kawałek, no to robi się ta przestrzeń czasowa dosyć długa. Także myślę, że już wiosną na pewno damy radę, mogę to powiedzieć.
Tak jest.
Też we wrześniu ujrzał światło dzienne wasz singiel Ossi. Co o nim więcej powiecie? Jak wyglądały prace nad nim?
Znaczy, no, jeżeli chodzi o koncept sam, samego numeru, to tak naprawdę to wszystko się wzięło z...
Wizja.
O, wizja. <laughs> To wszystko się wzięło z tego, że po prostu jakby ten pomysł sam na, na ten numer przyszedł tak naturalnie do nas. To znaczy po prostu sobie dżemowaliśmy na salce jak prawdziwy zespół rockowy <laughs> i gdzieś jakby, jakby rzutem na taśmę po prostu wizji nasz, naszej trójki czy tam czwórki instrumentalistów gdzieś powstał koncept samego tego zarysu jakby numeru. Osobiście uważam, że to chyba jest najcięższy numer w ogóle, jeżeli chodzi o zagranie i, i jeżeli chodzi o jakby przyciśnięcie do podłogi w naszym wykonaniu. <laughs> I no gdzieś tam, co prawda jak już był, był ten główny szkic, to gdzieś tam już ostatnie szlify tak naprawdę były w studiu. E, dograliśmy wokale i jakby voila, tak jest.
Tak to wygląda. E- efekt wow na końcu.
<laughs> Tak jest. <laughs>
A na tej płycie, jeśli możecie zdradzić, będzie więcej takich mocnych brzmień, czy też takie stonowane też będą się znajdą na niej?
No właśnie cię zaskoczę, Patryku, że jakby tutaj co sprawniejsze ucho może chwycić, że kiedyś mieliśmy taki romans z rapem, to znaczy po prostu gdzieś tam nasze korzenie, tak, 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 to nasze korzenie jakby są gdzieś tam rapowe, to nie ma co mówić, że jakby się gdzieś z tego środowiska trochę wywodzimy.
Było, było coś takiego.
Rzecz, i rzeczą naturalną jest to, że jakby mimo tego, że wypuściliśmy dwa takie single, które są dosyć mocne i takie, można powiedzieć, e, hardkorowe, czy tam takie zachodnie,
Z mocnym pierdzielnięciem, delikatnie mówiąc.
tak jest, tak jest, to gdzieś tam y, będzie ten powrót do rapu. E, no i może przy dobrych wiatrach będzie tak, że nawet w tym roku może, że jeszcze wyjdzie trzeci singiel. E, właśnie gdzieś w tej Gdzieś, gdzieś w tej stylistyce. Także nie, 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 <laughs> na razie nie powiem nic więcej.
Niech to będzie tajemnicą.
Tak jest. I mam nadzieję, że to będzie taki dobre, do, co do, wyjdzie to dobrze ze smakiem.
Muszę też zapytać o wasz udział w, znaczy w castingu braliście udział do programu Must Be The Music. Jak to wyglądało i skąd w ogóle pomysł?
Właśnie. Znaczy tak, widzieliśmy w internecie, że, po, że program wraca gdzieś tam na antenę po siedmiu chyba czy ośmiu latach, a zawsze brakowało nam tego, że nie ma programów dla zespołów. Owszem, dla wokalistów na przykład jest tego masa, tak? Ale tak, żeby cały zespół przyszedł i zagrał sobie swój materiał, no tego nie było. Więc stwierdziliśmy, że to jest ta doskonała okazja, żeby, żeby z tego skorzystać. Mały zrobiliśmy research w internecie, jak to, jak to w ogóle, jak tego dokonać, żeby tam cokolwiek zacząć działać.
Casting w Gdańsku.
Tak, znaczy dokładnie precasting, nie?
Precasting, no.
Tak, wypełniliśmy formularz, gdzie było kilka pytań, jakieś tam trzeba było ponagrywać wideo zapowiedzi i na tej podstawie po prostu no było to zgłoszenie. I dostałem es em es a po chyba dwóch tygodniach, że dzień dobry, chcemy was zobaczyć, usłyszeć, nie? Gdańsk tam z datą, godziną. No i ten precasting ni- niczego nie wnosił, bo nie było tam żadnego jury, które jest w tej, tak, w tej formule już oficjalnej gdzieś tam występuje.
Tego, które jest znane z telewizji.
Mała komisja, nawet nie wiem z kogo ona się składała, czy z muzyków, czy, czy, czy nie. Zagraliśmy jeden numer, to było No Love. No i dziękujemy i damy znać, nie? No to tak.
<laughs> Na tej zasadzie, że czekacie później na telefon.
Ja nie mam telefonu.
Tak, ale my nie mamy telefonu.
<laughs> Ja nie mam telefonu.
<laughs>
My nie mamy telefonu. Nie szkodzi.
To zadzwoni, zadzwonimy do was.
Hmm.
<laughs> Też czwartek. Fajne wydarzenie się szykuje w barze Winyl.
Naprawdę?
Zagracie? Tak, tak.
A, okej.
<laughs> Tak, zagracie tam i fajne kapelki też będą z Nowogardu, Poznania, Gdańska i wy oczywiście. Co o tym wydarzeniu więcej, <laughs> co, co o tym wydarzeniu więcej powiecie?
Z Gałowa. My jesteśmy z Gałowa, jakby co. <laughs> Generalnie to tam taki koncept takiego festu, można powiedzieć, czyli festiwalu. Chociaż to tak naprawdę festiwalem, czy to można nazwać, to niekoniecznie, to ludzie mogą się, ktoś może się na pewno sprzeczać, ale no koncept takiego festiwalu to już tam dawno chodził po głowach, a mianowicie jeszcze swoją drogą tutaj też to osoby trzecie nas zachęcały do tego, żeby coś takiego zrobić. My byliśmy sceptyczni bardzo, no ale koniec końców się <laughs> zmobilizowaliśmy do tego, żeby to zrobić i, i, i właśnie tak jest.
Halloween akurat.
No bo jakby, wiesz, ym, yy, wszystkie, wszelkie, wszelakie wydarzenia szczecineckie mają to do siebie, że odbywają się w lato. Jest potem taki mega przesyt, jest boom, a potem, a potem, a potem <laughs> cały rok nic się nie dzieje, no właśnie.
<laughs> Później, później nic się nie dzieje.
Więc stwierdziliśmy, że to będzie chyba idealna data, że te Halloween, żeby właśnie zrobić taki, można już, no już nawet skromnie mówiąc, mini, mini koncercik. <laughs> I, i co? I tak naprawdę zaprosiliśmy nas, na, naszych no, znajomych gdzieś tam, którzy gdzieś tam albo się z nimi stykaliśmy, gdzieś tam przecięliśmy jakieś szlaki gdzieś na, na trasie, albo po prostu się dobrze znamy z jakichś innych okoliczności.
I, i co? I dobór tych kapel jest taki łącznie z nami, że na pewno nie będzie to nic nudnego.
Będzie głośno.
Będzie głośno.
Bo tam właśnie były takie obawy, że tam okna wywali.
A z, z okna to, to wiesz, to mały pikuś, dobrze, tam policja mi przyjechała, także, <laughs> także to będzie to. I co jeszcze mogę powiedzieć? W zasadzie to wydaje mi się, że i dobór kapel muzyki, nie wiem, jest adekwatny do tego, co się będzie działo, będzie, no, no moim zdaniem to naprawdę będzie bardzo, bardzo fajna uczta muzyczna i taka jakby halloweenowa.
Z, ze smaczkiem.
Tak jest. Yy, halloweenowa. Yy, jeżeli chodzi o ten dzień i gwarantuję świetną zabawę, szampańską atmosferę. Yy, co mogę więcej powiedzieć.
S- s- słowa
Tańce do rana, hulańce.
Tak.
klucze.
Tak. A ja bym był w sumie dumny z tego, że policja by skończyła ten koncert, nie? Żeby tam nie, nie, niebiesko było przez pół godziny na,
I naszą karierę raz na zawsze.
Z-
Tak.
na, na, na mieście.
zapisalibyście się w historii tego miasta.
Oczywiście.
Tak, i fajnie jakby wyszedł,
Ktoś to, ktoś to tak jak leży na ziemi skuty.
fajnie jakby ten wywiad wyszedł powiedzmy tam jutro, pojutrze i za tydzień był taki artykuł przypięty jeszcze do tego wywiadu. Skandaliczne zachowanie zespołu D F X.
A potem by, byliśmy na miejscu zdarzenia.
<laughs> Tak, tak.
Tak.
Fotorelacja, nie?
No to... <laughs>
<laughs> Szokujące zdjęcia.
Tak, tak.
Jak przyszłościowo widzicie ten swój zespół? Macie plany jakieś, żeby tutaj w Szczecinku też coś takiego organizować jeszcze z większym przytupem, bo tutaj takich wydarzeń jednak nie ma lokalnie na miejscu.
Znaczy wiesz, jeżeli nas policja nie zgarnie i nas nie da wyroku, to tak, tu od tego zależy, to myślę, wydaje, wydaje mi się, że będzie dobrze.
Tak, to dużo od tego zależy. <laughs>
Ale no tak na, na, tak na serio to jakby, no kurczę, wiesz, jakby tworzenie muzy i granie w zespole i jakby całe to przedsięwzięcie to jest przede wszystkim zajawka. To nie można określać tego kategorią jakiegoś...
No i samo w sobie jest też czasochłonne.
Tak, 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 przede wszystkim, ale wiesz, nie można tego określać przede wszystkim jakiegoś zarobku albo jakiegoś biznesplanu, albo czegoś takiego. Jakby to wszystko musi wyjść naturalnie z siebie i od nas to wychodzi. Nie jesteśmy, wiesz, jakąś kreacją, że kogoś udajemy czy nie udajemy, ale po prostu to, co jakby, wiesz, czy, robimy, czy robienie muzyki, czy jakby granie koncertów, czy coś, to jest jakby, jakby no, mimo tego, że to jest coś, co chcemy robić, to nie jest to też jakieś wymuszane, znaczy po prostu, że wiesz, możesz zadać pytanie, jaki mamy plan, plan na przyszłość, to na pewno naszym planem na przyszłość będzie to, żeby wydać album, dobry album przede wszystkim, dobrze, dobrze zrobiony, zagrać jakąś fajną trasę. Na pewno ten festiwal też rozwiniemy, jeżeli nam się uda przede wszystkim, bo też nie można jakby tego um, dawać takie ramy, że wiesz, że e, zrobimy jedną edycję i już na pewno pewniakiem będzie druga, a koleje losu, tak, bo koleje losu są różne, co nie, także no, będziemy się rozwijać nasze pomysły, jeszcze następne pomysły, które gdzieś tam nam będą przychodzić do głowy, może już takie około muzyczne nawet.
No, no. Po, po, po kolei.
I, i, to, i ty, ty, tyle tak naprawdę, nie wiem, czy dobrze, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, czy dobrze nie powiedziałem.
Bardzo dobrze powiedziałeś.
Może Patryk by coś do, dodał.
<laughs>
Wiesz, jakby zawsze schemat jest chyba taki sam w każdym zespole, co to by nie była za muzyka i, i właśnie co to, był nie, co to by nie był za pomysł, że y, im więcej jakby ze sobą przebywasz, y, im więcej grasz prób, y, gdzieś tam jakiś jam session, jest flow dokładnie, to to jakby samo idzie do przodu, nie?
Mhm. Jest takie flow później.
Ja też uważam, że zanim zacząłem grać w zespole, tym zespole, że moje umiejętności gdzieś tam gitarowe były dużo, dużo mniejsze od tego, co było te powiedzmy tam pięć lat temu jeszcze. Ale nie wynika to z tego, że, że siedziałem po prostu po nocach w domu i ćwiczyłem skalę po całym gryfie, tylko po prostu yy, yy, nie ćwiczyłem, przyznaję się, przepraszam.
Nie ćwiczył.
Yy, ale grając te próby, po prostu jeżeli melanż dla ciebie to próba, albo na odwrót, to jest bardzo dobre rozwiązanie. Yy, gdzieś wiedza kolegów, tak, to wszystko, gdzieś tam rozmowy między sobą, no i gra, granie sprawia to, że doskonalisz się, tak, także y, to na pewno.
Trening czyni mistrza.
Y, tak, a, a, z, a z drugiej strony takiej bardziej już y, oficjalnej, można powiedzieć, no to tak jak Kamil powiedział, wydanie albumu, rozwijanie na pewno tej imprezy, to też będzie fajna sprawa.
Tak jest. Tak, tak, no poza tym też, wiesz, jakby muzyka ma to do siebie, że no jakby oprócz grania koncertów, wydawania płyt, nagrywania klipów, no nie wiem, co jeszcze może być takiego muzycznego, no to jakby to nie ma innych czynności, co nie? To jest jakby wszystko ten sam schemat, można cały czas po prostu...
Później spotkania z fanami.
Tak, dokładnie, podpisy na... Ale nie będę mówił na czym, na autografy. Eee, nie, żeby tak nie było, to ten, tak nie jest.
Powaga, powaga.
Tak. <laughs> Ale właśnie też jakby, wiesz, mamy takie gdzieś tam plany ciche, tak jeszcze może dodam trochę, że mamy takie gdzieś takie plany ciche, żeby zrobić też takie rzeczy, może nawet trochę około muzyczne, albo w ogóle być takim indywidualnym tworem nawet wydawniczym, że tak powiem, co nie? Że na przykład teraz, wiesz, gdzieś tam nam się poszczęściło, że mamy gdzieś tam jakiegoś wydawcę, że tam może jakoś osoby trzecie coś za nas zrobią, a chcemy może właśnie też, też, też jest taki plan, żeby zrobić coś już w stu procentach sami, co nie? I robić też taką oficynę gdzieś, mm, może gdzieś taką D I, że tak powiem, ale taką sto procent naszą po prostu, że taką jak według nas to, co powinno być i e, tak, dokładnie.
Mhm. Co sobie sami stworzycie, zrobicie.
I, i, tego, i tego nie wiem, czy, czy nam to wypali, czy nie. Na razie to są takie kwestie gdzieś tam domysłów, może jakichś marzeń, planów, ale my jak jeżeli, jeżeli będziemy konsekwentni w tych działaniach, tak mi się wydaje, to już nie będzie to żaden problem dla nas.
No to co, to pozdrowimy jeszcze pozostałych chłopaków zespołu. Co im powiecie?
Bardzo serdecznie was nie pozdrawiam. Kazaliście mi przyjść tutaj do tematu po prostu z Patrykiem i mówić jakieś kocopoły. Ja się nie na to nie nadaję. I on...
Zwierz medialny.
Tak jest.
<laughs> Przede wszystkim powiedziałem siedem razy albo osiem razy tak jest, po prostu zaciąłem się. No i co? I nie pozdrawiam was po prostu. Nie no, pozdrawiam was bardzo serdecznie, e, chłopaki, tak jest.
Pracujcie dzielnie. Yy, bo właśnie to tak zawsze u nas wygląda, że idzie na wywiad ten, kto może akurat rano. Yy, także to jest całkiem przypadek, że...
Kiedy, kiedyś inną godzinę zrobimy.
O, fajnie.
No właśnie i
Gdzieś godziny wieczorny po prostu podcast, co nie siedzimy tutaj po prostu w szy...
W takim mrocznym klimacie jeszcze.
Tak, w szybkich okularach wszyscy siedzimy po prostu, co nie? No to jest to.
ja, ja generalnie chciałem jeszcze wspomnieć o tym, że Kamil wczoraj wieczorem jeszcze myślał, czy by nie zamaskować się do wywiadu, ponieważ Grzegorz poprzednio powiedział, że ma kontrakty z Chińczykami, dlatego go nie ma.
Tak, było. No.
I po prostu bał się chłopak o swój wizerunek. No. Ale w ogóle ja zauważyłem, że firma też się rozwija, bo ma własny mikrofon. Także bardzo przyjemnie.
Ele- elegancka sprawa. <laughs> Kamil, Patryk, dziękujemy wielkie za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Pozdrawiamy.
No i do usłyszenia w przyszłości, pewnie niedługo.
Jasne.
Wiele spraw, jeden temat.